Napijemy się dobrego truneczku się napijemy. Truneczek jest elegancki, przygotowany już na nasz wieczór.
To jest taki debil.
To możemy jakąś piękną, spóźnioną walentynkę spędzić razem. Zastanów się.
Wiesz co, ja nie jestem pełnoletnia, więc alkoholu na pewno się z tobą nie napiję.
O, nie, no dobra, wie mnie w jakąś krzywą aferę. Ile masz lat?
No, pełnoletnia nie jestem na pewno.
Chcesz zdobyć nowe skiny do C S A? Wejdź na G cztery Skins z kodem zapisy i odbierz darmową skrzynię i bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny czy krypto. Bierz udział w eventach, twórz swoje własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Na stronie właśnie trwa event. Otwierając specjalne skrzynie, zdobywasz walutę, którą można wymienić na skiny. Stwórz lub dołącz do bitwy i rywalizuj z innymi graczami. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Codziennie możesz odebrać dodatkowy bonus, a skiny ze strony są wypłacane natychmiastowo. Wbij na stronę z kodem zapisy. Link w opisie.
Jakiś? No nie no, kurwa, jak?
Nigdy. Nigdy nie, nie pojawia się myśl w twojej głowie, jak, jakby, jakby to było, jakbyś był z facetem w związku.
Gdyby dłu-
Nigdy.
długoterminowym, ale bym, to jest tak myślałem, ma dwa miesiące z facetem pobyć. O.
<laughs>
No nie, kurwa, nie, nigdy.
Dobra, słuchaj, to jest w ciągu ostatnich dwóch tygodni nie rób ludzi w chuja, bo widzieliśmy cię w Kubanu z Nexem. <laughs> To ostatnich dwóch tygodni, czyli to, to taki jest cap.
To akurat myślałem, no, a, jeszcze dwa tygodnie, czyli dwa tygodnie temu to absolutnie, w ciągu dwóch tygodni nie.
Absolutnie nie.
Chociaż dzisiaj z Marianem się widziałem, no dobra, dalej.
A dobra, a powiesz mi, a teraz o tym, teraz o tym myślałeś, więc cofam się do tej odpowiedzi, więc słuchaj, no nie możemy dać nigdy.
Nie, następny.
Bo teraz, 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 słuchaj, przyznaj mi rację, że teraz o tym rozmyślałeś.
Ale ty jesteś zjebany. Nie, bo te testy są zjebane, bo tu wyjdzie, że jestem osiemdziesiąt procent gejem, kurwa.
Nie, rozmyślałeś o tym teraz.
Pierdalaj to na lewo.
Tutaj to się nawet rozmarzyłeś, ludzie.
Na lewo to daj.
Ale przed chwilą o tym myślałeś też.
Daj to na lewo, bo tu wyjdzie osiemdziesiąt procent, że gejem jakimś jestem. Daj to w lewo.
<laughs> Dobra. W ogóle y, osoba białoskóra, która też jest partnerem, nazywała osobę od ciemniejszej trochę karnacji czarnym, tak bezpośrednio. No nie wiem, co o tym myśleć, nie? Dziwne, dziwne to jest, dziwne. Powiem, nie? Nie wiem, o co chodzi, jako... Jak... <laughs> No to muszę drugi raz obejrzeć?
Poczekajcie, muszę Ale nie powiedziałem, że on jest czarny, powiedziałem, że on jest murzynem tylko. Ale jakąś lepszą nutę. Jak znaleźć jego stare nuty takie, do... te takie co robił prawdziwe, a nie te gówno Samir.
Gość jeszcze w ogóle, gość myśli, że Samir to ja, nie?
Nie, nie,
Ale to widać, że tam jest kur... tak łeb pusty od sterydów. <laughs>
nieprzyzwoita sytuacja. Wyciągnij wnioski. Nie idź, kurwa.
Oczywiście mówiłem o, o Włodarze, tak? Bo zaraz jeszcze może być krzywa afera z Denisem Labrygą.
Nie załamuj się, nie idź.
O, tęskniłam za tobą. Ciii, nic nie mów.
Utknął mi w przełyku. O Jezusie. Utknął mi w przełyku.
Cześć, witam Was na pierwszym w historii Twitcha streamie z drukarki. Otóż uwaga, jeszcze nikomu się to nie udało, ale nam tak. Zobaczcie proszę sami. Uwaga, klikam tutaj w mój internet i proszę Was bardzo. Jak sami widzicie, H P Desk Jet jest naszym internetem, z którego aktualnie korzystamy.
Maria, na komisję wojskową mam się bać? Mm, no zależy, ja jak byłem, to mnie tam dotykali za siurka i w ogóle i sprawdzali, czy się nadaje do służby, także kurwa. Także jak się to trochę, jak się nie boisz, to to luz, ale jak kurwa się trochę boisz, to trochę przypał. Ale to normalne. To będzie taki wielki generał pewnie, taki co u mnie. Taki wielki generał i on tak od spodu śmiga. Tylko musisz, kurde, myśleć jeszcze poprzednim, żeby ci nie stanął. <laughs> Bo jak ci stanie, to się zaliczasz do tej grupy najsłabszych psychicznie.
Ja idę z Mati w krótkie.
Nie tu, tylko...
Jest, jest jeden, jeden, jeden.
Aj, długie jeden.
Dobra. Jeszcze jeden mam pięćdziesiąt.
Ja wchodzę w aqua. Wyszedłem z krótkich.
To jest bardzo, to jest bardzo ważny temat, który trzeba omówić, trzeba to poruszyć. Kwestię dyskryminacji kobiet, nie tylko w, jakby w sferze wędkarstwa, ale ogólnie w internecie, bo nie podoba mi się to, w jakim kierunku to idzie, że kobiety są notorycznie obrażane, są szykanowane, obojętnie czego by nie zrobiły, to zawsze jest źle. To, to się musi skończyć. Ja się na to nie godzę.
Moje rozwiązanie mi się bardziej podoba. Rozwiązanie z guzikiem zgłoś to na policję i... O! O kurwa, co się stało? Kola się wylała! O mój Boże! Dobrze, że internet złapałam. Ej, to na tym bazujemy, na tym polegamy. To jest nasz internet, nie?
Na spacerek idziesz?
O Jezus!
I Szeliga was ogląda w celi grypsującej, z klawiszem, z oddziałowym.
Mikrofalówce czy na telewizorze?
Szeliga was szuka. No.
Dobra, dobra, starczy tego na dzisiaj. To się hardcore, kurwa, w chuj.
Aj, kolego, spa Spadachron P R-owy się odpalił.
Ludzie po prostu kłamią, niektórzy ludzie kłamią.
Czyli co? Tu dajemy nigdy, tak?
Nigdy, nigdy. Nie, co? Co tam było? Debilu je... co ty tam klikasz, kur...
Dwóch, trzech dona, trzech dona.
C T leży.
Mamy smoka do...
Donat leży. Drugi. Trzeci.
Ekstra, I to jest nasza tajna broń, kurwa, dziewiąty level.
Karabin mongolski!
Brawo, Mati.
Na ostre szkalowanie czekoladziarza o godzinie dziewiętnastej trzydzieści.
Co ty piszesz? Mam wrażenie, że mylicie jakieś adresy strony Tipply. Absolutnie nie trafiacie, tutaj nie ma osoby rasisty, żadnych obraźliwych rzeczy. Absolutnie nie, nie mam takiego mniemania o sobie, że jestem rasistą. Absolutnie nie jestem rasistą. Nie popieram rasizmu. Nie popieram wszystkich niepoprawnie rzeczy politycznych.
Obraźliwe jest skierowanie do osoby rasy innej niż biała. Pytanie, skąd tak naprawdę pochodzi? No nie rozumiem, co ma być tego obraźliwego.
Nie zgadzam się.
No też, tu się też nie zgadzam. No nic, zobaczmy w takim razie wynik. Jesteś gotowy?
Chyba tak.
Chyba pan zdał. dziewięćdziesiąt dwa procent masz rasi- Jesteś rasistą w dziewięćdziesięciu dwóch procentach ogólnie, jak coś.
Jestem podnoś... Co? Rasizm ogólny? Co to jest za test, kurwa?
W pięćdziesięciu ośmiu procentach jesteś rasiz- rasistą e, społeczno-historycznym.
Co to jest?
W dziewięćdziesięciu czterech procentach jesteś jakby stałym rasistą, jeśli chodzi o cudzoziemców.
Co, kurwa?
A twój rasizm całkowity wy, wynosi osiemdziesiąt jeden procent.
Co to jest za test jebany?
Ale na, na, na tle średniej populacji jesteś turborasistą.
Jestem ponad przeciętnym rasistą. <laughs> Ja pier... Jak to jest możliwe?
Czekajcie, trzeba się umyć. Dobra.
Gaben gongu.
Dziwny klimacik jest, co?
Dziwny jest klimacik, ale na, te, na przykład ja miałem taką sytuację w szkole podstawowej już, na samym początku szkoły podstawowej, jakaś trzecia, czwarta klasa, jeden chłopaczyna ode mnie z klasy identyfikował się jako osoba bi i proponował na przykład, że zrobi mi laskę.
No a to się oczywiście nie zgodziłeś, tak?
Nie. Nie, absolutnie e, przebywanie w towarzystwie osób seksualnych to nie swoje, zgadzam się w chuj z tym.
Okej.
Jeszcze może chwilkę sobie tak porób. Przyzwyczaj się do tego jakby. Pamiętaj, to jest kulka, tofu, trucizna, fe, nie wolno tego. A to mniam mniam, lizaczek. Lewa, lizaczek, prawa. Dobra. Polisz?
Poduszka chyba do, chyba do piątku przerwę robimy. Z, z, o, od, do, swo,
Co one tak biegły?
Co one tak biegły?
Nie biegły, to by mnie jebnął generalnie, ale...
Stacji Twitcha, błagam, nie banujcie mnie. Nie trzymajcie strony czarnego kurwa konfidenta, błagam was.
Jezus, ten człowiek się tylko pogrąża, zgłaszam to. <laughs> Nienawistne zachowanie. Dobra, w porządku.
Krak, krak, kamień.
Wjeżdżamy w kamień, co?
Dawaj.
Masz pompę? O kurwa.
nie, nie pierdol, nie pierdol.
O kurwa.
O kurwa mać. Jej! Ty debilu! Idioto je... Nie, co my zrobiliśmy?
Co ty zrobiłeś? Czemu ty nas wyjechałeś impulsem?
Stolik, ale jestem wołany w tamtym kierunku, więc idziemy. Idziemy, jest krzyki pokrzykiwania. Czuję się jak na meczu. Japczan załadował, widzę coś na... na... Nie, nie, ja nie piję, jestem samochodem. Słuchaj, panowie, panowie.
Ja... Nie mogę ci dać mikrofonu.
Polska ma być wolna!
Dobra, dobra. E, właśnie. I polityka to jest temat na pewno, który, e, który lubię poruszać.
Co za k***a.
To napisałem, nie ma co ja robić psychozy, nie?
Dobra, no to jesteście gotowi?
No.
No to trzy, dwa, jeden, bam.
O ty ch...
To jest to! Mamy to! Mamy to!
Sami złodzieje dzisiaj!
Dobra. Słuchajcie, kochani, nie wiem, kto to jest Doomer, w p... to mam, za, za, zajmijcie się swoim życiem po prostu. Po prostu trzeba wyjść, wyjść, działać, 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 nie? Każdy ma problemy. Najlepsze jest to, że jak będziesz widział jakiegoś zajebistego ko kokosa, jakiegoś niesamowitego lidera gdzieś tam, to ten gość też ma problemy. Wszyscy je mamy, każdy się z nimi mierzy. Ale właśnie polega, to, to, to wszystko na tym, sorry, chaotycznie mówię, ale jedyną opcją jest tylko i wyłącznie podejmowanie działania. Nie mam diamentu cztery, to co robię? No nie będę przecież jakimś debilem i nie będę na jakieś szkółki Ligi Legend albo do Lewusa k***ego poradników w dupę oglądał, tylko piszę do sterydzika, k***a, mnie bastuje, bo się k***a nigdy nie zatrzymam, rozumiesz? Nigdy się k***a poddam.
Podać coraz mocniej.
Zreportował mnie bambus? Znaczy bambus.
Zgłoś. <laughs> eee, być. Można w reklamie w mniejszości jako skończenie nie, nie zgadzam się kompletnie.
Dobra, zobaczymy, co wyjdzie. Aha.
Oj.
Czyli zjebany jest test.
No nie, bo ja odpowiadałem szczerze.
Jest zjebany test, wadliwy test. Nie wiem, ten test powinien trochę inaczej wyglądać. Powinien na przykład to wydaje mi się, że na przykład kto ukradł jabłko i jest na przykład Azjata, biały i osoba Afroamerykanin.
I kogo byś zaznaczył?
Musiałbym się nad tym zastanowić, jakbym miał takie pytanie.
No ale masz już takie pytanie, dałeś pytanie, no możesz wybrać, są trzy opcje odpowiedzi.
Nie mam takiego Yy, nie no, jest też czwarta.
Że nie wiesz.
Nikt nie ukradł.
Nikt nie ukradł.
Nikt nie ukradł.
Ale ładniej, Boże. Słuchajcie, szota każdy widział, nie ma się czym chwalić, prawda? Dobrze, że B D S-a tutaj nie ma, bo pewnie rzuciłby jakimś c***em albo coś takiego. Całe szczęście.